Bardzo dawno temu w krainie pełnej gór, lasów i połonin mieszkał niesamowity stwór – zły bies. Wyglądał on jak człowiek, ale był od niego większy. W dodatku posiadał rogi i ogromne nietoperzowe skrzydła. Zły bies nie chciał się swoją ziemią dzielić z nikim i zazdrośnie chronił granic własnej krainy. Nie pozwalał na niej zatrzymywać się ani kupcom, ani pasterzom. Pewnego dnia do krainy złego biesa przywędrowało obce plemię, którego przewodnikiem był silny i mądry San. Nowa kraina spodobała się towarzyszom Sana, postanowili więc oni założyć tutaj swoją siedzibę. Nad największą rzeką wybudowano chaty i zaczęto uprawiać ziemię. To bardzo nie spodobało się biesowi, który jak tylko mógł uprzykrzał życie nieproszonym gościom. W miejscu, gdzie ludzie wykarczowali las, bies sadził nowe drzewa. Tam, gdzie ludzie zakładali pola uprawne, bies wpuszczał dzikie zwierzęta, żeby niszczyły wszystkie zbiory. Do zagród z owcami wprowadzał wilki. Jego złośliwości mocno dawały się ludziom we znaki, ale San tak bardzo ukochał nowy dom, że nie chciał już go opuszczać i zachęcał wszystkich towarzyszy do pozostania na tej ziemi. Bies, widząc upór ludzi, wyczarował sobie do pomocy czadów, równie złośliwych jak on sam. Czadów było tyle, ile starych drzew w lesie, a wszystkie one, pokraczne i psotne, dokuczały ludziom z całych sił. Czady niszczyły zboże, rozganiały bydło pasące się na połoninach, straszyły małe dzieci, budziły ludzi śpiących po ciężkiej pracy, chowały gospodarzom narzędzia, dosypywały piasku do jedzenia. Ich złośliwości były tak liczne i tak dokuczliwe, że życie mieszkańców krainy stawało się nie do zniesienia. Ale dzielny San postanowił pokonać złe siły i zapewnić swojemu plemieniu dobre życie. Pewnego dnia, gdy San pracował w lesie z innymi drwalami, po ścięciu drzewa usłyszał krzyki i jęki. Wtedy San zajrzał pod zwalone drzewo, zobaczył tak niewielkiego czada przygniecionego pniem, który zaczął błagać Sana o darowanie mu życia. San uwolnił więc czada, a ten wyznał mu, że on i jego bracia wcale nie chcą ludziom czynić zła. Muszą się jednak słuchać biesa, który ich powołał do życia. Czad, widząc, że ludzie nie są wcale tacy źli, obiecał Sanowi, że nie będzie już dokuczał ludziom, ale zacznie im pomagać. Przyrzekł też, że jako najstarszy czad w rodzinie będzie namawiał swoich braci do pomocy ludziom. Od tej pory czady przestały być złośliwe dla mieszkańców krainy i pomagały im jak tylko umiały. Pilnowały domów, bawiły dzieci, pokazywały drogę zagubionym wędrowcom, pomagały rąbać drwa do pieca, rozweselały strapionych ludzi. W zamian za ich życzliwą pomoc ludzie dzielili się z czadami mlekiem i nie żałowali im dobrego słowa. Ta sielanka oczywiście nie spodobała się złemu biesowi, który nie mógł znieść tego, że jego sprzymierzeńcy nagle przestali słuchać rozkazów. Zebrał więc bies wszystkich czadów i zapowiedział im, że jeżeli dalej będą tak przyjaźnić się z ludźmi, to zginą.
Na czady spadł blady strach i natychmiast udały się one do Sana o poradę. Czady nie chciały znowu skłócić się z ludźmi, ale nie chciały też ginąć, więc podczas narady zdradziły sposób, w jaki można było go raz na zawsze pokonać. Biesa mógł pokonać tylko najsilniejszy człowiek i mógł to zrobić tylko wczesnym rankiem, kiedy bies odpina magiczne skrzydła i kąpie się w rzece pozbawiony jakiejkolwiek czarodziejskiej mocy. Ale nawet wtedy bies jest silniejszy od jakiegokolwiek człowieka. Mimo tego San postanowił, że będzie o świcie walczył z biesem. Gdy San wyzwał bestię na pojedynek, bies nawet nie sięgnął po swoje skrzydła, tylko od razu ruszył do walki z człowiekiem. San i bies walczyli ze sobą przez cały dzień, ale po złym nie widać było żadnego zmęczenia. San z każdą godziną tracił siły, ale nie poddawał się. Widząc jego upór i siłę, bies przeraził się, że może przegrać tę walkę i postanowił skorzystać ze swojej czarodziejskiej mocy. Gdy jednak sięgnął po swoje magiczne skrzydła, stary czad, któremu San uratował życie, szybko wyrzucił skrzydła do rzeki. Cała moc skrzydeł przeszła na wody rzeki, która nagle zmętniała, wzburzyła się i porwała obu walczących ze sobą przeciwników. Bies nie potrafił pływać, więc rzucany falami w końcu zatonął. Niestety nie uratował się także San, który był już bardzo mocno wymęczony walką z biesem. Następnego dnia wzburzone wody rzeki opadły i ludzie znaleźli na dnie ciała Sana i biesa, splecione ze sobą w śmiertelnym uścisku. Aby uczcić odwagę i waleczność swojego wodza, osadnicy nazwali rzekę Sanem. W ten sposób San już na zawsze pozostał na ziemi, którą tak bardzo pokochał. Natomiast góry, które przecinała rzeka, ludzie nazwali Bieszczadami, od złego władcy i jego psotnych duszków. Wesołe czady podobno żyją w górach do dziś, chowając się w dziuplach starych drzew. Czady czuwają nad pięknymi górami i Sanem, a na wędrowców rzucają urok tak, że nikt, kto chociaż raz odwiedził tę krainę, nie zapomni jej niezwykłego piękna. Jeżeli podobała Ci się ta opowieść i chciałbyś usłyszeć więcej, to zostaw po sobie subskrypcję. A może znasz jakieś inne legendy, które chciałbyś usłyszeć w wersji audio? Jeżeli tak, to zostaw proszę po sobie komentarz. Legendy i klechdy polskie. Wszystko ma swoją historię.